Dziś jeszcze burza na południowym wschodzie, ale weekend zapowiada się z ładną pogodą. Będzie ciepło, dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć, a w niedzielę to miejscami i dwadzieścia siedem stopni. Do tego całkiem sporo słońca. Karolina Dobrowolska, dzień dobry. No, dzisiejsze popołudnie to burze od Lubelszczyzny aż po Podkarpacie i Małopolskę. Tutaj jeszcze kilka godzin temu mieliśmy dwadzieścia sześć stopni, ale przy opadach i pochmurnym niebie temperatura spadła do dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni. W głębi kraju dwadzieścia jeden stopni, Gdańsk, Suwałki siedemnaście osiemnaście stopni. Tutaj jak widać przelotne, słabnące opady, zaś na zachodzie dwadzieścia jeden, a nawet dwadzieścia trzy stopnie i tutaj coraz więcej rozpogodzeń. W Gdańsku dziś wieczorem piętnaście stopni i już nie powinno padać. Ciśnienie dziś rośnie. A w nocy od zachodu coraz więcej przejaśnień, a nawet i rozpogodzeń, zaś im dalej na wschód, tym więcej chmur, miejscami popada deszcz, a na Podhalu i Suwalszczyźnie mogą też przechodzić burze. Ale deszcz będzie stopniowo zanikać, burze też będą zanikające. Najcieplej na Podkarpaciu piętnaście stopni, poza tym tak około dziesięć do jedenastu stopni, jedynie w Kotlinach Sudeckich siedem. A jutro z każdą godziną coraz więcej słońca na zachodzie, zaś niewielki deszcz możliwy w pierwszej części dnia nad samym morzem, a po południu lokalnie na północy, a także na Dolnym Śląsku. No i będzie tak przyjemnie ciepło, bo od dwudziestu jeden stopni w Suwałkach do dwudziestu pięciu we Wrocławiu i Rzeszowie. Wiatr będzie słaby, na północy i wschodzie chwilami umiarkowany, a ciśnienie nadal będzie rosnąć. W południe w Warszawie tysiąc sześć hektopaskali. W niedzielę nie zabraknie słońca i będzie ciepło od dwudziestu dwóch do dwudziestu siedmiu stopni. Przyjemnego popołudnia. Do zobaczenia.